Łącznik żaluzjowy służy do sterowania napędem rolet, do podnoszenia i opuszczania rolet, ale może być też wykorzystany jako łącznik oświetlenia. Na przykład naprzemiennie możemy załączać oświetlenie górne, a potem oświetlenie dolne. Tak oto prezentuje się łącznik żaluzjowy jednoklawiszowy z funkcją pośrednią, a to jego dwuklawiszowy odpowiednik. Tak wygląda z tyłu schemat połączeń. Jest to łącznik firmy Simon. Przyłącza się przewody na wcisk. Bardzo prosto, wygodnie. Przyłączamy trzy przewody, brązową fazę i rozdzielamy to na sterowanie żaluzjami czy oświetleniem. Wyjmowanie przewodu trzeba nacisnąć taką łapkę, przycisk i przewód lekko wychodzi. Jest to bardzo dobry sposób łączenia łączników do oświetlenia i żaluzji. A teraz sprawdzimy sobie, w jaki sposób jest realizowane połączenie w takim łączniku żaluzjowym. Przykładamy wskaźnik napięcia do jednej z oprawek, załączymy łącznik i powinno pojawić się napięcie. Wyłączymy i załączymy w drugą stronę i znowu napięcie mamy.
Łącznik żaluzjowy wyklucza wzajemnie załączanie naraz obydwu obwodów. Stąd możemy być pewni, że jeżeli załączymy jeden obwód, to drugi pozostanie rozłączony. Tutaj występuje jeszcze pośredni moment, wyłączenie całkowite łącznika, czyli żaluzji czy oświetlenia. Tak oto obwód się zamyka, przewód neutralny doprowadzony do żarówki jednej i drugiej i przewód fazowy rozdzielony do jednej i do drugiej, w tym wypadku żarówki. Tak oto realizowane jest łączenie w łączniku żaluzjowym, który możemy wykorzystać do innych celów niż sterowanie żaluzjami. Dziękuję za uwagę.